Kus jest flagową potrawą północnoafrykańskiej kuchni. Wygląda jak kasza, ale w rzeczywistości jest to rodzaj klusek. Dziś mało kto wyrabia kus od podstaw. Nawet w północnej Afryce ludzie zwykle kupują gotowy i tylko gotują go na parze. Kus jest arcydziełem kulinarnej prostoty. Robi się go z jednego tylko składnika – pszenicy durum. Jeżeli zmielimy ziarna pszenicy i odsiejemy miałką mąkę, pozostanie nam drobna pszenna kasza, zwana manną bądź grysikiem. To z niej robi się kus. Pierwszy krok nazywa się uwodnieniem. Automatyczny mikser odmierza jedną część wody na dwie części grysiku i miesza przez mniej więcej trzy minuty. Drobiny grysiku chłoną wodę i puchną w ciastowate grudki. Grudki trafiają do obrotowego bębna, gdzie przewracają się przez siedem minut, zaokrąglając w kulki o rozmaitych rozmiarach. Sita na ściankach bębna odsiewają zbyt duże bryły. Kuleczki ciasta trafiają na kwadrans do parowego kotła. Wysoka temperatura ponad sto stopni Celsjusza utwardza ciasto, żelując zawartą w mące skrobię. Wielkie wirujące ostrza rozdzielają zbitki zlepionych ze sobą grudek. Wilgotny kus trafia na osiemnaście minut pod wirnik suszarki, gdzie traci dwadzieścia dwa procent wody. Pozostała wilgoć jest niezbędna, by kus nie wysechł w opakowaniu. Grudki wysypujące się z suszarki na podajnik są znacznie suchsze i mniej więcej jednakowej wielkości.
Ale wciąż są bardzo gorące. Dlatego przez dwie minuty chłodzą się w specjalnej lodówce. Po przejściu przez chłodnię kuskus trafia do maszyny kalibrującej. Grudki małej i średniej wielkości trafiają do oddzielnych silosów magazynowych. Grudki zbyt małe lub zbyt duże wracają do ponownego przerobu. Cały proces od grysiku po gotowy produkt trwa zaledwie czterdzieści pięć minut. Jak widzieliśmy, większością gotowania zajmuje się fabryka. Konsument musi tylko podgrzać swój kuskus na parze. Ta fabryka sprzedaje kuskus w workach, ale też w mniejszych porcjach wystarczających na jeden posiłek. Dziś wytwarza się kuskus w wielu różnych smakach i w zależności od dania lub osobistych upodobań można wybrać średnie bądź drobne ziarno. Zwykły i smakowy kuskus zdobywa coraz większą popularność jako alternatywa dla ryżu, ziemniaków i makaronu. Teraz pozostało Wam kupić odpowiednie naczynie i nauczyć się przyrządzać pyszny tadżin.